Wychodzimy na miasto jak za dawnych lat?
Możemy wyjść, o której ci pasuje?
Co powiesz za godzinę?
Może być, widzimy się pod stacją benzynową.
Okej, do zobaczenia. Coś się dzieje w mieście. Słyszysz syreny?
Słyszę, jak wyją i mówią, by pozostać w domu, ale ja już i tak idę na stację.
Musimy się zawrócić. Nie wiadomo, co się dzieje.
Ostrzeżenie. W mieście doszło do zatrucia powietrza. Powietrze zostało skażone. Wdychanie powietrza będzie skutkowało natychmiastowym zgonem. Wojsko przejdzie się po mieście i rozda specjalne maseczki, pozwalające na filtrację powietrza. Wybuch laboratorium uwolnił niezidentyfikowane substancje, które po kontakcie ze skórą powodują spalenie się skóry. Jeżeli wyjdziesz z domu, nie przetrwasz.
Dostałeś alert?
Dostałem, zawróciłem się.
Powietrze w naszym mieście zostało skażone. Musimy zostać w domu.
Nie mam zapasów jedzenia, długo nie przetrwamy. Nie wiadomo, ile to wszystko potrwa.
Jeżeli powietrze zostało skażone, czym mamy oddychać w domu?
Nie wiem, jestem przy oknie i widzę czarne powietrze, które dostało się do całego miasta. Widzę ludzi upadających na ulicy. Ich skóra się pali.
Musimy czekać na wojsko i słuchać się zaleceń alertów.
Włączyłem telewizję. Mówią w niej, że skażone powietrze rozprzestrzenia się po świecie w bardzo szybkim tempie. Uważaj na siebie, stary, w mieście robi się niebezpiecznie.
Zostaw suba i skomentuj po part 2.